Dzień dobry, witam uczniów klasy siódmej na lekcji kolejnej z edytorem tekstu Word. Dzisiaj pokażemy sobie, a w zasadzie przypomnimy sobie, bo my już się tym zajmowaliśmy, jak wstawiać, formatować obrazy, które wstawiamy do tekstu i z takich nowszych, nowszych rzeczy jeszcze jak grupować elementy oraz stosować szablony. Wiadomo, że do tekstu można wstawić oczywiście różne obiekty, w tym między innymi obrazy, grafiki. A grafiki to mogą być albo wykonane przez nas własnoręcznie, na przykład w programie Paint czy w programie GIMP, a mogą być to również jakieś obrazy pobrane z internetu. I, i tutaj ja sobie tę taką stronę, może nie tutaj, o, jestem na takiej stronie, gdzie sobie już e, wpisałem na przykład kwiaty e, i pierwsza rzecz tutaj, jaką przy takim wyszukiwaniu należy zrobić, to oczywiście tutaj jest tutaj e, o, narzędzia, to jest ważne, i tutaj o, zwykle z dowolną licencją, czyli prawa użytkowania, warto sobie zaznaczyć oznaczone do ponownego wykorzystania z modyfikacją. Wtedy jesteśmy pewni, że możemy sobie a, z tym obrazkiem tam robić różne rzeczy, możemy go modyfikować po prostu. I drugi, który mam zaznaczony, to opcję yy, domyślnie mamy dowolny rozmiar, wybieramy sobie najlepiej duży albo średni. Dowolny rozmiar to wtedy możemy mieć te obrazki naprawdę niektóre bardzo małe i efekt po prostu na, na kartce A cztery, kiedy będziemy chcieli go powiększyć, to no, będzie troszkę mizerny. Ja już sobie yy, wybrałem, pobrałem sobie, wy wiecie jak pobieramy, zaznaczamy sobie dowolny obrazek, tak, i zaznaczamy sobie zapisz grafikę jako, wskazujemy miejsce, yy, gdzie to ma być yy, pobrane, prawda? No tutaj w moim folderze yy, ja sobie pobrałem właśnie tutaj o, takie czerwone kwiaty, które mogą się kiedyś tam przydać do jakiegoś tam yy, do jakichś tam rzeczy. Ale ja może pokażę to może nie na, na podstawie czerwonych kwiatów, ale na podstawie tego tekstu z poprzedniej lekcji, Bitwa o Midway. Yy, pamiętamy, to źródło jest podane, o tym też trzeba pamiętać, że to nie ja to napisałem, tylko pochodzi to z jakiejś strony. I ja sobie z tej strony pobrałem yy, O, przepraszam, tutaj już obrazy. No bo ta strona, jak widzicie, no nie będę otwierał sobie, bo szkoda nam czasu. Będę sobie obrazy. Będę sobie, sobie tutaj mam jakieś zdjęcia. Klikam sobie w miejscu, w którym chcę, go, chcę zdjęcie wstawić, na przykład tutaj i wstawianie obraz. Tak? No i tutaj sobie muszę przejść do yy, mojego. O, i mamy tutaj zero jeden. Zaznaczam wstaw. On mi się pojawia, jest taki dość duży i jest niesformatowany. Żeby sformatować, to musimy na niego dwa razy kliknąć, chociaż na początku nam się już pokazuje właśnie, o, zawijanie tekstu. To jest, to nas interesuje. Rozwijamy sobie, dajemy albo przyległe, albo ramka. Tak. To sobie daję ramkę i teraz ten obraz będzie mi się tutaj, o, a tutaj mi się bardzo, o, będzie się ładnie się po prostu wstawi. Co jeszcze można? No mogę tutaj jeszcze zmienić pewną jasność, kontrast tego obrazu. No i tak to się mniej więcej odbywa, to takie wstawianie obrazów do, do tekstu. Prawda? No może być oczywiście pod, może być tutaj na przykład, popatrzmy, góra i dół. Co to będzie wtedy, jak będzie góra i dół? To wtedy on nie, nie wetnie się w, jakby w tekst, tylko będzie, o, ja go troszkę przesunę, o, to wtedy będzie między górą a dołem, tak. No, a jeżeli dam znowu tą ramkę, to on, o, to popatrzcie, to mogę go sobie tutaj, o. Jeszcze może być przyległe. Hmm. Tak, tak to wygląda. Tu macie w podręczniku to zresztą opisane. Wstawianie właśnie wstaw. Otaczamy to obraz tekstem, możemy otaczać, no i te opcje właśnie. Inna rzecz, którą możemy sobie zrobić, to jest tak zwane grupowanie. No, o grupowaniu akurat nie mówiliśmy. Co to jest grupowanie? Grupowanie to jest taka ciekawa opcja, że jeżeli sobie skomponujemy z obiektów, tylko że już tu muszą być kształty, jakieś obiekty, coś, jakiś, jakiś, jaką, jak, jak, jakiś nowy obiekt, to możemy sobie je zgrupować w jeden. Czyli na przykład z czterech, z trzech, czterech z pięciu różnych możemy sobie stworzyć jeden i on będzie traktowany jako już jeden obiekt. Jak to wygląda? Tutaj mamy o, wstawianie i wybieram sobie kształty. No i wybiorę sobie jakiś tam, dajmy na to, tak. Yy, Potem znowu jakiś inny, może tutaj, no, sobie Dobrze. No i coś jeszcze sobie ze dwa wstawię tutaj. O, taki na przykład. Przepraszam, muszę jeszcze raz wstawić. Eee, no, tylko musiałbym go tutaj jeszcze próbować mm, odwrócić. To odwracanie. Nie, to nie to. Eee, obrót, przepraszam. Eee, tylko muszę sobie to cofnąć jeszcze. Obrót tutaj, przepraszam. O, prze, przerzuć w poziomie, tak. O, popatrzmy. O, sobie stworzyłem sobie coś takiego. I teraz e, mogę sobie tutaj e, we wstawianiu, jeżeli sobie to zaznaczę, o, z klawiszem Control, to mogę sobie teraz prawym przyciskiem myszy zrobić, kliknąć i będzie grupowanie, widzimy. I wybieram grupuj. I wtedy popatrzcie, co się stało. Zrobił mi się jeden obiekt. I teraz jak przesuwam, to ja przesuwam już nie każdą, każdą figurę os osobno, tylko cały obiekt razem. To jest dobre, jeżeli sobie jakąś kompozycję tworzymy z tych mm, z kształtów, no właśnie możemy sobie je w ten sposób pogrupować. No i, i, i tutaj w zasadzie wszystko, no to mamy, możemy sobie oczywiście, a WordArt to możemy sobie używać, prawda? Ja tu sobie wstawię nowy plik, otworzę, nowy dokument. No jak wstawiamy WordArta, no przecież no, oczywiście wiadomo, też wstawianie, WordArt i tu mamy te opcje. Pamiętajmy tylko, że jak, jeżeli chcę uzyskać jakieś różne wielkości czcionki, to piszę tutaj coś naprawdę, no jeden tekst, prawda? Trochę szkoda tego czasu, nie? Zapraszam wszystkich. Aha, jeżeli piszę, jeżeli nie, nie dam Entera, nie dałem Entera, to mi wprawdzie przeskoczyło do nowej linii, ale jeżeli nie, nie stawię Enter, to mi się pojawi to o, w jednej linii, tak? I znowuż muszę to Tą ramkę. No i taki obiekt mogę sobie już formatować. Tak? Mogę go sobie, że wypełnienie ma białe, możemy dać mu jakieś wypełnienie yy, żółte na przykład, to będzie żółte, tak. No, no jest tu przeróżne efekty wypełnienia, no to mogą być, popatrzmy, i tekstura, deseń, obraz może być nawet, popatrzmy, jeżeli sobie wybiorę obraz, o, nawet te róże, o, to, o, widzimy, ten obraz tu będzie w tle tego. O, można sobie to komponować w różny sposób. Można sobie dany zaznaczony obraz za, o, zamienić na inną opcję. A gdybym chciał coś napisać, no, jakąś mniejszą czcionką, prawda, no to znowu muszę to osobnym tekście zrobić. Tak. Na urodziny. O, i wtedy po sformatowaniu mogę sobie o, to przesunąć i mogę sobie to popatrzeć, tutaj mogę sobie zmniejszyć wtedy. Gdyby to był jeden tekst napisany od razu, całość, to musiałbym zmniejszyć całość, tak? Więc wtedy no, trzeba to, ten WordArt po prostu sobie tutaj zapisać i jeszcze raz włączyć. I podobnie jak piszę w tym WordArcie, to teraz popatrzmy. Jeżeli chcę, żeby mi się coś przeniosło do nowej linii, odbędą się. No i teraz chcę przejść do następnej linii, wtedy wstaję, wstawiam Enter. No i dajmy na to, kiedy się skończy pandemia. Powiedzmy sobie, że dwudziestego czerwca. Albo nie skończy się, ale przynajmniej będzie można zrobić urodziny dwa tysiące dwudziestego roku. I roku znowu mi skoczyło, ale on będzie, ale ono będzie na pewno w tym, w tym wierszu przy dwa tysiące dwudziestym. Natomiast ta data będzie poniżej, dlatego że po się wstawiłem Enter. Zobaczmy, jest tak dokładnie. Znowu formatuję ramkę. Ono mi podskoczy do góry, ale się tym nie przejmuję. O, i tutaj mogę sobie to dokładnie formatować, jak mi się podoba. Kolejna rzecz. Przy układzie strony mamy jeszcze coś takiego jak kolor strony. Ja o tym mówiłem bodajże poprzednio, i obramowania stron. Kolor strony możemy sobie oczywiście wybrać jakiś, prawda? O, tutaj z tej palety kolorów. Yy, Efekty wypełnienia znowu mogą być yy, obraz, prawda? No, jak sobie wstawię tą różę, no to będzie pewnie taki miszmasz mi się zrobi. O! No ale no dobrze, niech będzie. Yy, tylko tutaj pamiętajcie, w tych opcjach programu Word yy, trzeba yy, wyświetlanie, sprawdzanie, yy, Zaawansowane, no gdzieś to było. Zastosowywanie, dodatki. Wiecie, nie sprawdziłem sobie wcześniej, ale wiem, że yy, drukuj kolory i obrazy tła właśnie, o tutaj było, tak? Bo jeżeli sobie, jak będzie to wyłączone, to, yy, to mi się strona po prostu biała wydrukuje. Tak? Także, yy, no i mam jeszcze obramowania. O, one są w tym miejscu. Kolor automatyczny, można sobie oczywiście zmienić ten kolor, tak? No tutaj sobie yy, szerokość yy, i wzór, no dajmy sobie jakiś tam, no niech będą jakieś takie lody. Yy, Tutaj niestety już kolor nie będzie do zmiany, ale będzie można sobie wysokość robić, więc większą. Jak dam OK, to mi się takie obramowanie pojawi. No prosto. No i, i kolejna ostatnia opcja to tutaj mamy stosowanie tak zwanych szablonów. Szablony są to po prostu gotowe wzory różne, no, pism, listów, czegokolwiek. Nie zawsze nam program pokaże, ale spróbujemy sobie tak wywołać, żeby pokazał. Dajemy oczywiście nowy, tak jak zwykle ja wybieram nowy pusty dokument, a jak nie chcę nowego Worda otwierać, to sobie nowy pusty dokument, on mi się otwiera i coś tam sobie w nim piszę, ale popatrzcie, tutaj mamy szablon. Eee, I możemy puste, niedawno używane, zainstalowane szablony, moje szablony, jak, ale możemy z Microsoft Office Online wybrać, o, patrzcie, bardzo, bardzo dużo i zaproszenia, yy, i kalendarze, i no, ulotki, no różne, różne rzeczy. Tyle, że naprawdę no, nie wszystko czasem nam program wyświetli, no niestety, ale popatrzmy sobie, damy kalendarze. To mi się otworzy taka lista kalendarzy. Wiem, że ten pierwszy mi się nie chciał otworzyć. Yy, miesięczny, tygodniowy kalendarz planowania. Zobaczymy, czy teraz. No widzimy, no nie, no niestety, ale jeżeli bym sobie wybrał już ten drugi, o, mi się, a mi się otwierał. Uwierzcie mi, że, że, że one się, te szablony się otwierają. Oczywiście w nowszych systemach, w nowszych wersjach programu Office, bo ja mam bardzo, bardzo, bardzo starą, to jest tego więcej. No można jeszcze co, jakieś ulotki, zobaczymy, co tutaj nam. O, mamy jakieś gotowe, no zobaczymy, nawet mamy jakieś dyplomy, pewnie też, no można z tego certyfikaty, no wybierzmy sobie jakąś taką ulotkę, doroczny pobierz.
No, znowu uwierzcie mi na słowo, że, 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 że ten program pobiera też. Czasem to jest tak, że, że, że ten program, którym nagrywam, to coś tam blokuje. I teraz zadanie dla Was to będzie zadanie piąte ze strony sto dziewięćdziesiąt cztery. Yy, opisz w edytorze tekstu wybraną dyscyplinę sportową, na przykład taką, jaką lubisz oglądać, uprawiać, a do tekstu wstaw odpowiedni obraz, albo obrazy, albo rysunek, który narysujecie, yy, czy z klipartów, prawda, bo kliparty również przerabialiśmy, yy, albo wyszukane z, w internecie, albo z własnych zbiorów, no dowolną grafikę. Chodzi o to, żeby to mniej więcej wyglądało o coś takiego, prawda? Tutaj jeszcze przypominam, że ten tekst, na przykład on jeszcze nie jest sformatowany, to już tak przy okazji, bo no, on powinien, to już będzie to taki dodatek mój. Yy, pamiętamy, że ja mówiłem o tym justowaniu, prawda? On nie jest wyjustowany, widzicie, on jest znowu poszarpany, więc co robimy? No, zaznaczamy sobie taki tekst i o, tak jak widzimy, to jest zaznaczone, wyrównaj do lewej, wyjustuj i już nam się elegancko to wszystko wyrównało. O, tutaj, ja to nawet specjalnie chyba tak pobierałem, żeby to, to nie było wyjustowane. I na co jeszcze chciałem zwrócić uwagę, kiedy będziecie pisać, już dalej nie będę robił, to nawet inna czcionka, ale pojawiają się jeszcze, to tak jako przypomnienie, takie o pojedyncze wiszące literki I, A. To jest yy, oczywiście błąd, nie zostawiamy pojedynczych liter, zawsze przenosimy je do nowego wiersza. I tu tak jako przypomnienie robimy to w ten sposób, że stosujemy tak, tak zwaną twardą spację, czyli co robię? No, ustawiam kursor w tym miejscu, gdzie chciałbym, żeby to moja, żeby ta literka samotna się pojawiła, czyli w nowym wierszu. Teraz mm, naciskam klawisz Backspace i ona mi się tutaj pojawi, widzicie? Tyle, że jest jakby połączona z okrętami. Jeżeli dałbym spację, to co się stanie? Ona mi z powrotem wróci. Tak? Nie osiągnę efektu. Czyli sama spacja tu nie wystarczy, żeby rozdzielić. Musi być tak zwana twarda spacja. Czyli jeszcze raz backspace. Ona mi się pojawia i teraz naciskam klawisz Ctrl, następnie Shift i wtedy daję spację, czyli Ctrl, Shift i spacja. O, i wtedy mi się to ładnie rozdziela, a twarda spacja wygląda o tak, że to jest takie, o widzicie, kółeczko. O. Normalne spacje to są kropeczki, a twarda spacja to jest o, takie kółko. I to jest ze sobą, to, to są jakby ze sobą sklejone już te, te dwa, te dwa, te, te, te okre, A i okręty, prawda?
No i to tyle. Pamiętajcie o tym zadaniu, żeby zrobić to jak najszybciej, żeby sobie nie robić zaległości. Prawda? No i to tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.